Dwa haobały. Duża haobała, mała haobała. Siema ziom.
Sondujemy, szukamy jakiejś dziurki. Liczyłaś?
Tak.
A szum też?
Nie wiem. <laughs> Musisz mówić do mikrofonu.
Pokaż. Czekaj, bo to się tutaj coś... Nie, no dobrze jest. Słuchajcie, szukamy miejsca. Nie wiem, czy coś znajdziemy fajnego, ale miejmy nadzieję, bo już ten zbiornik Wake jest płytki. No jest płytkim zbiornikiem, nie ukrywam. Ale jakieś tam dołki się zdarzają, że coś możemy fajnego tutaj znaleźć. Temperatura wody przy powierzchni ma 16 stopni, więc też tak jakby optymalne. To fajnie, takie mamy miejsce 0,7. Idealne wręcz, że tak powiem. No już może zaznaczymy sobie azymut. Pogoda nam się zmienia, słuchajcie, ciśnienie spada. Ale to chyba najlepszy moment właśnie, żeby dorwać się do tych grubych kabanów na wake'u, nie? No, szukamy tego miejsca, jeszcze szukamy. Dobry wieczór. Mamy godzinę 22:30. Branie mieliśmy o godzinie 22. Pojechał jeden kij, niestety pojechał sąsiadowi w bok. Splątał cały zestaw. Po chwili branie na długim kiju. I słuchajcie, nie wierzycie, co mamy.
Chciałbym Wam zaprezentować. Słuchajcie, mamy bestię. Mamy pana wąsatego. Smakosz kulki krabowej G2. Normalnie bestia niezła. Dobra. Wyciągamy bestię, zaraz Wam ją pokażemy. No i przewozimy zestawy dalej. Mamy to. Słuchajcie, petarda. Sum. Także widać, że przysiadł ładnie. A! A jeszcze nocka przed nami, także może coś jeszcze, jakiś karp wpadnie. No zobaczymy. Na razie sumisko jest fajne. No i na przyponik kuleczka G2 Crab podpięta ananasem 10 mm. Także petarda.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity.
A, mamy to. Słuchajcie, jest to pierwsza rybka, zaraz wam pokażę drugą. Piękny karpik, ma bardzo ładne łuski z tyłu przy ogonie. Możemy zobaczyć. Cudorybka. Także udało się wypracować tak naprawdę 4 brania, bo była jedna spinka. No, nie mówiąc już tutaj o karasiach, które są mega duże. Ale zasiadka, można powiedzieć, że udana. Krótka, dobowa. Także temat wykonany.
Toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you
Chciałem powiedzieć, że nie spodziewałem się, że coś dzisiaj siądzie. No niestety, no krótko, bo krótko, bo do pracy musimy jechać. Znaczy ja muszę, Dorota ma akurat home office, ale pracę w domu. No zasiadka mega udana, ale jednak naprawdę brakuje kontaktu z tą większą rybą. No faktycznie, te dwie rybki nie były zbytnio duże, ale rekompensuje to czas spędzony nad wodą. No i tego suma, tak? No to sum to też duży. Także dziękuję Wam, mili, za oglądanie tego vloga. Także do następnej zasiadki. Trzymajcie się, cześć.